Halo, halo, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem mBecik, witam was chyba w siódmym odcinku serii Od biedaka do drwala, czyli odpowiednik serii od zera do milionera w Lumber Tycoon 2. Na początku was jeszcze klasycznie zostawiam do zostawienia łapki w górę, suba i dołączenia do mojego Discorda, link macie w opisie, a zaraz wam opowiem, dlaczego warto dołączyć. Tymczasem ja na początku sobie wywalę już od razu tą siekierkę, bo to jest ta najgorsza, więc nie będę jej ze sobą brał. Później mamy Steel Axe i Silver Axe. Nie wiem, nie pamiętam, która była lepsza. Aha, Silver chyba była lepsza, czekajcie. Zaraz sprawdzimy. Okej, tu mamy na tyle, a tu mamy... No, to tą sobie wywalimy. Steel Axe, dobra. No i tymczasem możemy sobie jechać. Wiecie po co? Po drewno. Dokładnie tak. A już wam opowiadam, dlaczego warto dołączyć na Discorda. Ponieważ co tydzień organizuję tam konkurs. Co tydzień po prostu jedna osoba wygrywa 5 milionów w Lumber Tycoon 2. To wszystko idzie z fundacji Becika, na którą też możecie wpłacać kasę w Lumberze. No, na Discordzie macie po prostu wszystko tam podane. Więc serdecznie zapraszam, link w opisie. Możecie tam znaleźć też osoby różne do grania, bo jest już ponad 220 osób. Więc na pewno znajdziecie kogoś do grania sobie i możecie się tam też wymieniać itemami i różne takie rzeczy. Na końcu odcinka macie fajny spot reklamowy, który zrobiłem, więc sobie o... Jezus, tak jadę, nie? Tutaj było, wiecie, bez tego cienia. Ja myślałem, że wejście jakoś zamurowali czy coś. Już się przestraszyłem trochę. Z kitu. Ty, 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 ty. Ale muzyka normalnie. Dobra, uwaga. No, super, brawo Becik. Pięknie. Pięknie. Fantastycznie, super. No to kawał dobrej roboty odwaliłem. No i trzeba kupić nową siekierkę. Trudno. Za błędy się płaci. Jak już tam wjechałem, no to... Co to jest? Hardened. To Silver Axe. To nawet nas nie stać na tą lepszą siekierę. Super, super. A było jechać po to brzozowe drewno, tak jak pisaliście.
O, trudno. Sobie wezmę tą Steel Axe i tym będę kroić po prostu. Trzeba sobie zarobić na nową siekierkę. Trudno. Ale jaja tej się odwaliły normalnie. Ja nie mogę. Dobra, już dojeżdżamy po drewno brzozowe. O, na przykład was zapraszam jeszcze do obejrzenia moich poprzednich odcinków, innych w ogóle z Lumbera. Na przykład jak kopiować siekiery, albo jak zdobyć różowe auto. Albo na przykład jak zrobić taką fajną bramę garażową do parkowania, w sensie do garażu, jak chcecie mieć swój garaż. Więc sobie tam na moim kanale jest takie poradniki, więc myślę, że warto zajrzeć i zostawić subskrypcję, żeby nie ominąć właśnie takich poradników. Ja sobie tylko to drewienko tutaj przeniosę. Chyba powinno się zmieścić, myślę, to białe w tym przerabiarce, więc oczywiście też je zapakujemy. A, no na przykład w linku jeszcze macie też w opisie link do Tip and Donation, gdzie możecie zostawić jakiegoś donajcika dla mnie. Serdecznie zapraszam. A, i na 1000 subskrypcji, bo już jest 915. Na 1000 subskrypcji, moi drodzy, będzie wspaniały, wspaniały giveaway. Na dużo, dużo, dużo kasy i dużo, dużo itemów w Lumberze. I jeszcze będzie specjalna niespodzianka. Ale to o tej niespodziance opowiem wam już, jak będę mówić o samym konkursie. Będzie specjalny odcinek na ten temat, jak wbijecie 1000 subów. No i jak mówię, na moim Discordzie co tydzień można wygrać 5 milionów w Lumberze. Więc no, naprawdę warto dołączyć. A ostatnio jeszcze dodaliśmy, że można kupować swój prywatny kanał na naszym Discordzie i tam to jest wasz taki jakby sklep, powiedzmy coś, odpowiednik sklepu waszego. Płacicie tam, wynajmujecie na przykład na miesiąc, na dwa albo na trzy, albo na 2 tygodnie, ile chcecie. Płacicie walutą Lumber Tycoonową, jeśli tak to mogę ocenić, i ta kasa idzie na konto, tam na konkursy jakieś i tak dalej.
No i możecie też wpłacać kasę na fundację, no bo właśnie ta kasa na giveawaye to jest z fundacji właśnie, na którą wypłacacie, czyli wy wpłacacie i otrzymujecie to jakby. Ci, co mają dużo kasy, to po prostu wpłacają tam powiedzmy po 20 milionów nawet, nie? I to później idzie dla tych biedniejszych. Dobra, sobie, o kurde, no to żeś przerąbał becik. Sobie przerobimy te drewienka. A, w ogóle mi pisaliście, żebym zmienił te wymiary. Tylko muszę przestawić to autko, żebym wymiary zmienił. Wtedy jest X to jest płasko. To my sobie zrobimy, czekajcie. A, patrzcie. O, jak sobie tak zrobię. Max log length with. Ej, tak zrobię. Zobaczymy, jak wyjdzie. O, już lepiej. Takie klocki wychodzą fajne i wtedy jest więcej miejsca. Dobrze, że mi o tym powiedzieliście, bo ja bym... Znaczy wiem, że można coś takiego robić, tylko w ogóle o tym nie pomyślałem po prostu. Więc dzięki dla tego, kto to napisał, bo porada się przydała. Jak macie takie inne porady też, to oczywiście możecie dawać. Na serwerze też jest taki kanał tam, pomysły od widzów, to tam też możecie dawać jakieś pomysły na kanał, co byście chcieli, nie wiem, oglądać na przykład, albo znaczy jakieś pomysły dotyczące serwera też, więc link macie w opisie, wiecie co robić. Dobra. Patrzcie, wyszły fajne takie te klocki. Jedne duże, drugie małe. No i patrzcie, ile teraz jest miejsca przez to, jak się to przerobi, nie? Dzień do nocy do tego, co było wcześniej. Wtedy to by mi ledwo to weszło, a teraz zobaczcie. Nawet pół auta nie jest zapełnione. I zobaczymy, ile będzie z takiego jednego drzewka. Aj, nie udało się. Ostatnia próba. Nie udało się niestety. Ale to i tak sobie, jak już tak zaparkowaliśmy, to sobie wrzucimy.
O, 2000 równiutkie. No proszę, leci kasa, leci. Z takiego drzewka zarobiliśmy, uwaga, 400 plus tam brakowało chyba 200, czyli koło 600 z takiego drzewka jednego. No to całkiem, całkiem tak okej, sobie światełko zapalimy. I wjedziemy sobie na górę. Wiecie co? Stwierdziłem, że podejmę drugą próbę i wjadę sobie tutaj jeszcze raz na wulkan. Jak stracimy tą siekierę, to jakiegoś dużego problemu nie będzie, bo i tak chcę kupić tą lepszą. Tą, co mieliśmy, Silver, czy jak ona tam się nazywała. W ogóle teraz... No i wtedy tutaj poległem, nie? Dokładnie w tym miejscu, bo mnie na tym zakręcie, jak ściąłem zakręt, to mnie tak zarzuciło. Dobra, sobie wjechaliśmy. Zarąbiście. No to teraz sobie zetniemy jakieś drzewko. Na przykład to, bo jest fajne. Albo nie, zetniemy tamto. Bo tu są takie idealne belki, takie, wiecie, do przerobienia. Ten pień duży się nie zmieści na pewno, więc jego nawet nie ma sensu przerabiać. A jak wygląda tutaj to? Dobra, wiecie co? To ja sobie to zetnę. I zaraz widzimy się. Ej lol, wiecie co? Krojenie tego to jest granie warta świeczki tą siekierą. Więc pojedziemy sobie kupić. Mam nadzieję, że tu uda mi się jakoś zjechać tak w miarę normalnie. Oczywiście, że się da. Pojedziemy kupić po prostu tą siekierę, bo to jest autentycznie, ja to ścinałem z jakieś z minutę. Nie, może nie całą, ale autentycznie tą siekierką to jest granie warte świeczki w ogóle. Tak wolno się tym tnie. To mało damage'a w ogóle zadaje, więc to się nie opłaca mega. Tamtą dużo szybciej szło. Tą Silver Axe, bo to jest steel, no to tamta była silver. Więc kupimy sobie i chyba zakończymy odcinek na tym. A i obejrzcie sobie jeszcze tego spota reklamowego. Macie oddzielnie na kanale, albo teraz na końcu odcinka tutaj będzie. A propos mojego Discorda, sobie sam go zrobiłem, więc docencie też i obejrzyjcie, jak możecie. Dobra, a my sobie tutaj kupimy tą Silver Axa.
I co, moi drodzy, to ja będę kupować. Tymczasem z wami się żegnam. Zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na moim kanale, dołączenia Discorda, link macie w opisie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, siemano, elo!